Tarnobrzeski Dom Kultury i Arboretum w Bolestraszycach w dniach dwudziestego siódmego lipca jedenastego sierpnia zorganizowali plener artystyczny, którego efekty można oglądać w galerii Tarnobrzeskiego Domu Kultury.
Tak, to już był szesnasty Międzynarodowy Plener Artystyczny, który miał miejsce w Tarnobrzegu od dwudziestego siódmego lipca do drugiego sierpnia, bo drugiego sierpnia przenieśliśmy się do Arboretum w Bolestraszycach i tam artyści przebywali do jedenastego sierpnia. Tutaj właśnie możemy oglądać plon tego pleneru, dwadzieścia cztery prace malarskie dwunastu artystów z Polski i zagranicy. A na tej wystawie oczywiście są prace, które są jak gdyby takimi realistycznymi przedstawieniami naszego miasta czy, czy arboretum, bo, bo ten, ten plener był wspólnie organizowany przez Tarnobrzeski Dom Kultury i Arboretum w Bolestraszycach. Ale są też prace, które są jakimiś przetworzeniami, są jakimiś wrażeniami z tych miejsc, więc no i jest tutaj całe spektrum jak gdyby po prostu stylistyczne, bo jest i realizm, i abstrakcja, i jakiś symbolizm, i nawiązanie do jakiegoś postimpresjonizmu, także no, no jest szerokie spektrum różnych sposobów przedstawiania w malarstwie.
Artyści z Polski, Ukrainy i Francji pod kierowniczym okiem Stanisława Dziubaka malowali swoje prace w Tarnobrzegu i Bolestraszycach pod Przemyślem. Wystawę można oglądać do dziesiątego września.